My Polacy mieliśmy taką tendencję, zwłaszcza po 1989 roku, i to jeszcze czasami jest zachowane, że bardzo chętnie kupujemy produkty zagraniczne w ładnych opakowaniach, nie doceniając jak gdyby produktów własnych.
Bardzo się cieszę, że jest taka inicjatywa, że Dziennik Wschodni podjął taki temat.
Akurat na Lubelszczyźnie są świetne warunki do tego, żeby właśnie wejść na rynki, nie tylko polskie, ogólnopolskie, ale i europejskie, z produktami, które są wytwarzane w ekologicznych warunkach. I mamy doskonałe produkty.
Stawiałbym właśnie na rozwój takich produktów ekologicznych, produktów, które będą właśnie dobrym ambasadorem naszego województwa poza granicami.
Powróćmy jak za dawnych lat w zaczarowany bajek świat. Miłością swoją w piękną baśń me życie zmień. Za siódmym morzem z dala stąd znajdziemy.
Proszę Państwa, pora zaczynać. Nasze Dobre Lubelskie. Znak jakości Dziennika Wschodniego. Przed nami nagrody główne tegorocznego plebiscytu. Zaczynamy od branży technicznej. Decyzją kapituły konkursu nagroda w postaci kampanii reklamowej o wartości 10 tysięcy złotych na łamach Dziennika Wschodniego i na portalu dziennikwschodni.pl oraz możliwość posługiwania się tytułem Nasze Dobre Lubelskie przez okres 2 lat trafia do Przedsiębiorstwa Produkcyjno-Handlowego Jakmet Eugeniusz Jakubczyk za elektryczną kosiarkę do trawy. Członków kapituły
Nie próbowaliśmy organoleptycznie, ale na
słowa uznania i życzenia sukcesu w przyszłości. Proszę Państwa, mamy pierwszą z dwóch dzisiaj nagród głównych. Elektryczna kosiarka do trawy. W kategorii branża spożywcza. Kapituła konkursu jednomyślnie zdecydowała, że nagroda w postaci kampanii reklamowej o wartości 10 tysięcy złotych do wykorzystania w Dzienniku Wschodnim, na jego łamach i na portalu oraz możliwość posługiwania się zaszczytnym tytułem Nasze Dobre Lubelskie przez okres 2 lat trafia w tym roku do Gospodarstwa Rybackiego Pstrąg Pustelnia Anna Pyć za szyneczkę z karpia z pustelni. Już ten produkt dzisiaj był rekomendowany na scenę, już wchodzi.
Pani Halina Bartka.
No, w ogóle się nie spodziewałam, nie wybierałam się po żadne wyróżnienia. Tym bardziej jestem bardzo mile zaskoczona i serdecznie dziękuję za takie wyróżnienie. To jest karp, filety z karpia uwędzony w sposób tradycyjny, tradycyjnymi metodami, bez żadnych konserwantów, po prostu wszystko odbywa się na bazie po prostu ryby wyprodukowanej w sposób ekologiczny. Mamy certyfikat gospodarstwa ekologicznego.
No i mamy nagrodę być może najcenniejszą, bo to nagroda, jak to się mówi, publiczności. Decyzją czytelników Dziennika Wschodniego i liczbą 4225 głosów SMS-owych godło Nasze Dobre Lubelskie. Wybór czytelników Dziennika Wschodniego trafia do firmy Perła Browary Lubelskie S.A.
Wybór był bardzo trudny, ponieważ było kilka produktów, które dostały bardzo wysokie punktacje i tak naprawdę punkty czy ułamki punktów zadecydowały, kto zajął najwyższe wyróżnienia.
Tym nowoczesnym narzędziem do wytwarzania jak najtańszych, prostszych i jak najlepszych.
No, kapituła kierowała się smakiem, swoim gustem, kreatywnością firm.
No i w ręce właścicielki firmy
No i odznaczyła te firmy, które rzeczywiście są kreatywne, których produkty były znakomite, ale którym nasze wyróżnienie może pomóc w promocji na całą Polskę, a może nawet na Europę.
dwa wyróżnienia. Można również podzielić informację, do ile
Rewelacyjny.
Bardzo dobrze.